Sztuczka przytul misia. Tematem dzisiejszego odcinka będzie nauka sztuczki przytul misia. Jest to duże wyzwanie zarówno dla psa, jak i dla jego opiekuna. Dziś razem z Bordo pokażemy, jak to osiągnąć. Zanim zaczniecie trenować, pamiętajcie, że jest to bardzo trudna sztuczka dla psa. Angażuje wiele mięśni, mięśni grzbietu, mięśni łap, wymaga dużej równowagi, dlatego warto na początku skonsultować się z fizjoterapeutą psów. Naucz psa sztuczki poproś. Aby zacząć trenować sztuczkę, jaką jest przytul misia, wasz pies powinien znać inną, która nazywa się poproś. Jak tego nauczyć, pokazywaliśmy w jednym z wcześniejszych odcinków. Link możecie zobaczyć poniżej. Teraz zrobię kilka powtórek dla przypomnienia. Poproś. Okej, pięknie, no fantastycznie, super. Okej, chodź. Poproś. Okej, bardzo dobry pies, świetnie. Po kilku powtórkach możemy przejść do kolejnego kroku. Znajdź odpowiedniego misia. Na początku musimy dobrać odpowiedniego misia. Ten, długości około czterdziestu centymetrów, będzie odpowiedni dla Bordo, dla psa wielkości owczarka. Dla dwukrotnie mniejszego psa powinien być misio adekwatnie dwukrotnie mniejszy. Zachęć psa do przytrzymania misia. Teraz skupimy się na tym, aby pies zaczął dotykać łapami misia. Najpierw poproszę, żeby wykonał sztuczkę. Poproś. Wysuwam misia. Dobry pies, super. I gdy tylko pies dotknie łapą, chwalę go i nagradzam. Jeszcze raz. Poproś. Okej, pięknie, świetnie. Jak widzicie, Bordo już świadomie zaczyna kłaść łapę na misiu. Na tym możemy zakończyć ten krok. Wydłużaj czas, w którym pies trzyma misia. Przed nami ostatni krok. Teraz dodamy komendę słowną i będziemy oczekiwali, że pies wytrzyma coraz dłużej w pozycji. Poproś. Przytul misia. Okej, pięknie, świetnie. Teraz na chwilę spróbuję zabrać rękę. Poproś, przytul misia. <laughs> Czasami nie wychodzi, to jest normalne w treningu. Poproś, przytul. Okej, pięknie, dobry pies. Jak widzicie, Bordo jest już w stanie trzymać misia przez sekundę. Spróbuję jeszcze raz. Poproś, przytul misia.
Okej, pięknie, bardzo ładnie, piesku, super. Naucz psa sztuczki poproś. Potem znajdź odpowiedniego misia. Zachęć psa do przytrzymywania misia, wydłużaj czas, w którym pies go trzyma. Teraz rozsypię Bordo garść przysmaków w dywanie. Szukaj. Szukanie smakołyków schowanych w dywanie jest czynnością uspokajającą. Pies koncentruje się na ich zapachu, uruchamia swój węch. Po trudnych ćwiczeniach warto w ten sposób wyciszyć psa. I na koniec bardzo ważna wskazówka. Sztuczka przytul misia jest bardzo trudna w kontekście anatomicznym. Angażuje dużą ilość partii mięśni. Dlatego na początku warto skonsultować się z fizjoterapeutą psów. On pokaże Wam, jakie ćwiczenia wzmocnią partię mięśni Twojego psa oraz pokaże, jak przygotować psa do treningu.